Ojczym mój, Ignacy Pinkas, był człowiekiem niezwykłej dobroci. W związku z tym, obserwując jego ciężkie życie, bo takie było życie malarza przed wojną, który nie pracował, oprócz tego w jakiejś szkole, prawda, nie wykładał. Życie samego malarstwa było ciężkie. Mimo to, jako dzieci mieliśmy wszystko, czego potrzebowaliśmy do nauki, książki, przybory, atlasy. Załatwiał to tak, że dawał na przykład do Gebethnera i Wolfa swoją tekę, Wilna na przykład, i za cenę tej teki wolno nam było brać nowe książki, prenumerować czasopisma, kupować atlasy, także pod tym względem byliśmy uposażone jak może nie żadne z dzieci znacznie zamożniejszych rodzin. Ten stosunek ojczyma do nas, że był, nie tylko nas kochał, ale był dumny z nas, chwalił się nami, spowodowało, że i myśmy go też bardzo kochali i obserwując, szczególnie już podrastając jako nastolatki, uważaliśmy, że kiedyś my mu to odpłacimy. Niestety ciężka choroba, gruźlica, zabrała go w wieku 46 lat. A właśnie wtedy ja wchodziłam w dorosłe życie. Nie było już okazji odpłacić mu to wszystko dobro, które nam ofiarował. To też po wojnie, kiedy czułam, chodząc po Krakowie, że ten Pinkas, który był tu znany i lubiany, uznany jako dobry malarz, prawda, zostaje zapomniany. Zebrałam te obrazy, które były w domu i w pracowni, więc raczej szkice niż wykończone dzieła i urządziłam wystawę. To był rok 74, pomógł mi w tym Karol Estreicher młodszy, który był wielbicielem malarstwa Pinkasa. Wtedy to postanowiłam, że jedynym sposobem upamiętnienia pracy i życia Ignacego Pinkasa będzie ofiarowanie muzeum, a wybrałam Jasło dlatego, że tam się urodził.
Jeżeli chodzi o mój stosunek do obrazów ojczyma, to z początku jako dziecko to nawet powiem, że nie lubiłam, bo były dla mnie za mało kolorowe. Ale z czasem przywykłam do tego malarstwa, które zresztą z wiekiem jaśniało. Nawet powiedziałam to raz ojcu już jako dorosła dziewczyna, że wiesz, tatusiu, im cięższe masz życie, tym jaśniej malujesz. Miał coś takiego, jakaś aura tych obrazów była taka, że ja je rozpoznawałam z daleka, nie patrząc na podpis. Wiem, że raz zobaczyłam portret doktorowej Pawłowskiej u doktora Pawłowskiego nad biurkiem i wchodząc do pokoju powiedziałam, ach, to chyba Pinkas. Na co usłyszałam, o, to pani się zna na malarstwie. <laughs> Więc ja się przedstawiłam, że nie tyle znam się na malarstwie, ile jestem, prawda, pasierbicą Ignacego Pinkasa i wszędzie jego obrazy potrafię rozpoznać. Były tak jakoś szkicowo malowane, leciutko. Nieraz obraz olejny wydawał się akwarelą. Z czasem przeszedł na pastele, ponieważ chorując na płuca radził się lekarzy, prawda, jak ma postępować. No i ci zalecali raczej malowanie pastelą niż olejami, malowanie w plenerze, a nie w pracowni. Stąd tak dużo architektury krakowskiej jest w jego obrazach. Zdaje się, że kochał architekturę specjalnie, bo i Praga czeska, gdzie przebywał przez rok prawie, to była właśnie pod tym kątem malowana. Zabytki, Hradczan, most, prawda, i prowadzący na Hradczany, no i inne obrazy przedstawiały obiekty architektoniczne. Ale malował także i pejzaże. Przepięknie malował kwiaty, choć może niewiele tego było, a poza tym był portrecistą, bardzo celnym, bardzo dobrze ujmował postać, chwytał podobieństwo. Także niektórzy go nawet uważają za malarza portrecistę.
Może parę słów powiem o drodze malarskiej ojca. Więc malował, rysował od dziecka. No, takie śmieszne nawet historie, że potrafił złoty medalik przehandlować z kolegą w drugiej podstawowej za dwa guziczki farby akwarelowej. Zawsze przy sobie nosił zacięte ołówki i zawsze jakiś szkicownik, także ojciec jego nawet śmiał się, że jak przyszły panienki w gościnę, koleżanki sióstr, to że zamiast się bawić z młodzieżą, to on siada w kącie i rysuje. No i kiedy skończył szkołę realną, ojciec życzył sobie, żeby szedł na prawo albo na medycynę. Ojczym odmówił absolutnie, powiedział, że on chce zostać malarzem. No wtedy zdenerwowany ojciec powiedział, że raczej cię oddam do szewca, niż żebyś został malarzem. No i wtedy ojczym uciekł z domu i zaczęła się właściwa jego samodzielna malarska droga. Najpierw wymalował jakiś szyld na ulicy Dolnych Młynów sklepikarzowi, u którego się zaopatrywali. Potem wyjechał do Krosna, do siostry Mańkowskiej, której mąż był architektą Krosna, a jego brat rodzony, wcześniej zmarły, był artystą malarzem. Sądził, że tam zdobędzie poparcie, że szwagier go obroni, że wytłumaczył ojcu, żeby jednak posłał go na akademię. Ale nic z tego nie wyszło. Szwagier zajął stanowisko ojca i wtedy zaczęła się taka wędrówka. To pracował w teatrze objazdowym, no i w pewnej chwili wylądował w Tarnowie i tam zarabiał, roznosząc piwo na stacji. Na tej stacji w międzyczasie, gdy nie było żadnego pociągu, adresował list do siostry ładnym druczkiem. To zobaczył inżynier Glazer, który prowadził pracownię architektoniczną, bo właśnie wtedy projektowano nowy dworzec tarnowski, i zapytał się, czy nie chciałby im opisywać rysunków w pracowni. No i od tej chwili już nie roznosił piwa, tylko zarabiał stale. Nawet jest w muzeum Fasada przyszłej stacji narysowana i podpisana przez Pinkasa. W ten sposób zarabiał pieniądze jeszcze, że malował portrety kolegów, urzędników, a w pewnej chwili, gdy dworzec był skończony, zlecono mu namalowanie portretu cesarza Józefa Franciszka do poczekalni pierwszej klasy. No za ten portret dostał duże pieniądze. Także wyjechał do Krakowa i tu wstąpił na Akademię Sztuk Pięknych jako wolny słuchacz, dlatego że nie miał matury gimnazjalnej i musiał się dokształcać w łacinie. Na Akademii najpierw był w pracowni Stanisława Dębickiego. Bardzo pokochał swojego mistrza, także czuwał nawet w szpitalu przy nim przy ostatnich jego dniach, bo zmarł na raka. A potem dostał się do pracowni Jacka Malczewskiego. Po 2,5 latach pracy na Akademii zdał sobie sprawę, że on już na Akademii niczego więcej się nie nauczy, że po prostu musi szukać własnej drogi. No i wtedy Akademię opuścił.